Widzowie. Tutaj dawno nie nagrywałam filmów ogólnie, ale patrzcie. O. Ja tutaj robię dla Paliona Breloka. Ja w ogóle z nim ciągle śpię, chodzę ciągle z nim i muszę wreszcie jemu zrobić gamingowy pokój. Patrzcie, tutaj zrobiłam dla niego, tutaj ma ogólnie taką dziurkę sobie. Czekajcie, o. Dziura. Tutaj ma, sama robiłam w ogóle. Palion. No. Tutaj są rzeczy, którymi ja robiłam to. Markery. No tutaj są też te. No. O, patrzcie. Na przykład tutaj jest to. Patrzcie, to spadło. Jeszcze będę robiła stół jemu. A, patrzcie. Posadzę go. Czekajcie, tylko żebyście wy nie widzieli. Czekajcie chwilę. Jak to? W ogóle zostawcie łapkę w górę. I przepraszam was, że nie było dawno filmów. Ale po prostu nikt nie łapkuje filmów. No ja tak myślałam. Na pewno, na pewno nikomu się nie podobają moje filmy. Tak on wygląda. Na pewno nikomu się nie podobają moje filmy i powiedziałam, nie no, muszę przestać chyba. Ale powiedziałam, teraz nie poddam się, zacznę dalej nagrywać. No i jak widzicie, udało mi się to. Mam nadzieję, że elo, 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 elo. Jakby co, to filmów nie będzie w czwartek i w wtorek, tak myślę. Może zawsze w środę będzie i w sobotę. Może. Na pewno będzie w środę, ale w sobotę i w niedzielę lub w piątek nie obiecuję. Nie obiecuję, że będzie, ale jak to codziennie. Ale na pewno będzie w środę. Wtedy przepraszam, jak nie będzie filmów, a ja nie nagram. W ogóle jestem sama w domu. Ciągle słyszę jakieś odgłosy, jakby była z kimś w domu. Przy tym się bałam ogólnie, ale co tam się bać? Ja się już nie boję. <clears throat> Tutaj. O! Nie możecie widzieć, jaka to jest ulica. Tutaj. Dobrze, no. Więc Ja się z wami żegnam i pa pa!